Wystawa Duch natury i inne bajki to bardzo ważna wystawa w Muzeum Śląskim w Katowicach, ponieważ jest ona pokłosiem naszych refleksji nad tym, co możemy zrobić w szeroko pojmowanej tematyce dyskusji o zmianach klimatycznych. Marek Pokorny, kurator wystawy, postanowił zadać pytanie, jaka jest nasza relacja do natury i zbudował wokół fenomenów natury, takich jak słońce, takich jak echo, takich jak roślinność, zbudował wokół tych tematów swoją narrację.
In this title, we see or we understand it as a, as a something what give the freedom to the, to the viewer to create their own uh, stories, their own readings of uh, the material, of the, of the whole exhibitional situation.
Kolekcja Fundacji Sztuki Polskiej I N G to zbiory, które na co dzień wiszą w biurach i towarzyszą ludziom w pracy. Ponieważ budujemy kolekcję, traktujemy ją jako dobro publiczne, to raz w roku organizujemy wystawę we współpracy z muzeami i galeriami na terenie całej Polski. Do kolekcji Fundacji Sztuki Polskiej I N G trafiają prace powstałe po roku dziewięćdziesiątym. Ta symboliczna data łączy się po pierwsze z rozpoczęciem aktywności grupy I N G w Polsce, ale tak naprawdę dla naszej kolekcji ważne jest to, że to był początek nowej epoki dla polskiego społeczeństwa. I tym samym nasza kolekcja z biegiem lat stała się zapisem tego, czym żyją artyści, czym żyją Polacy przez ostatnie trzydzieści lat.
Na wystawie zobaczymy pracę Tymka Borowskiego, Piotra Bosackiego, Olafa Brzeskiego, Agnieszki Brzeżańskiej, Doroty Buczkowskiej, ale też Zofii Kulik, Edwarda Dwurnika, Joannę Malinowską, Gizelę Mickiewicz, Annę Okraską, Izę Tarasewicz, Andrzeja Tobisa. To są znamienici artyści z bardzo wielu pokoleń.
I wish to create something special as a stru- in, a, in, a, in, a, in a terms of the structure of the exhibition. On the one hand, uh, we build uh, the whole, we build a structure, but the viewer can see and can contemplate and to be in touch or in dialogue with an individual artwork.
Marek Pokorny postanowił nie umieszczać na ekspozycji żadnych podpisów, co oznacza, że wystawa jest bardzo interaktywna, bo wciąga w, można, można powiedzieć, rodzaj gry. Chodzi o to, żeby nie skupiać się na nazwiskach, ale skupiać się na tym, o czym jest de facto dane dzieło i dlaczego ono się w tym miejscu znajduje. A jest to istotne dlatego, że sam kurator jest zafascynowany utworem Jana Potockiego, rękopis znaleziony w Saragossie, który to dzieło ma taką strukturę szkatułkową, to znaczy właściwie można zacząć to, czytać to dzieło w dowolnie wybranym momencie i też ma to miejsce na tej wystawie, czyli ta wystawa nie ma początku, nie ma też końca, a te gry znaczeń, które kurator zastosował, są niezwykle ciekawe i do odkrycia przez nas wszystkich. Z tego punktu widzenia wystawa jest niezwykle ciekawa i, i nowatorska, a to, że jest też okazją do świętowania, ponieważ Fundacja Sztuki Polskiej I N G ma dwadzieścia lat, a Muzeum Śląskie ma dziewięćdziesiąt lat, też jest takim punktem zwrotnym, to znaczy zamykamy pewien etap, ale też otwieramy następny.